Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim. Madam.
Witamy Was w Vogule Co Myślisz?
Tak? Tak, tak się robi?
Nie, w podcaście Vogule Poland.
No właśnie, coś popsułeś, dziadzie.
Coś popsułem. No dalej.
W podcaście Vogule Poland ty mówisz i ja mówię tytuł.
Tak.
W ogóle co myślisz?
Tak. <laughs> Kochani, jesteśmy trzeźwi. Odcinek numer...
Numer pijaczkowy.
Alkohol.
Ja mu wymyślam.
<laughs>
Odpieprz się od mojego. O, widzicie, jaki już tutaj dzieje się, dzieje się. Słuchajcie, tak, dzisiaj mamy taki trochę poważny temat, ale z drugiej strony, no wiecie, taki życiowy, szczególnie dla naszej narodowości. Ale dlaczego? Ponieważ ja całkiem niedawno, jakoś w zeszłym tygodniu, wydaje mi się, miałem sen. Oczywiście to był koszmar, ponieważ ja zazwyczaj mam wyłącznie koszmary, jeżeli pamiętam to.
Ja też, no.
Jednym z wątków w tym koszmarze było to, że no nie wiem, jakoś natknąłem się na Patryka, który z jakimiś kolegami pił alkohol. Wydaje mi się, że to było chyba piwo, ale to było alkohol piwo, w sensie z procentami.
Mhm.
Co było...
A gdzie to było? Gdzie ja byłem z tymi kolegami?
Nie wiem, nie powiem ci teraz, bo i, i po prostu pamiętam sam fakt, że to się wydarzyło, bo nawet ci musiałem o tym powiedzieć, ale szczegółów już nie pamiętam.
Nie pamiętasz? Mhm. Rozumiem.
Nawet swojej reakcji, szczerze mówiąc, nie pamiętam. Ale to wzbudziło we, na, we mnie takie po prostu wrażenie, że to zapamiętałem. No a dlaczego wzbudziło takie wrażenie?
No bo ja nie piję alkoholu.
Alkoholowego.
Alkoholowego.
No nie wiem ile. Z pięć, sześć lat?
Nie wiem, ale czasami ludzie mnie się pytają, ile nie piję, piszą do mnie jakieś D M-y, albo widzę jakieś... Ludzie sobie robią jakieś rocznice, że ten...
W sensie tak naprawdę, no to...
A ja nie wiem, ja serio nie wiem, bo nie pamiętam, który to był rok. W sensie jestem w stanie to sprawdzić, ale nie wiem, no nie czuję takiej potrzeby też liczenia tego nie czuję.
Tak, można by to sprawdzić. W sensie, totalnie ja myślę, że jeżeli ktoś czuje, bo wyobrażam sobie, że może ktoś na przykład czuć z tego powodu jakąś dumę, czy coś takiego, czy inne jakieś odczucia, no to jakby luz totalny, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś nie pamięta to i nie czuje takiej potrzeby, no to co?
No oczywiście, że tak. Zgagę. No co mam zrobić?
No, no co? No po prostu jest jak jest, nie?
Co, co? Pozwiesz mnie?
No ale na pewno to jest e, dobrych kilka lat, ja myślę, że z sześć siedem, na pewno przecież jeszcze długo zanim się tutaj przeprowadziliśmy i to mnie tak po prostu zszokowało.
Tak, tak. Zszokowało, ale byłeś wkurzony na mnie w tym śnie?
Tak jak, wspomi- tak jak powiedziałem, nie pamiętam swojej reakcji, ale wydaje mi się, że nie. Myślę, że gdybym był wkurzony, gdyby jakaś imba była, no to bym też to zapamiętał.
Mhm.
W sensie już było jakoś w przeszłości, nie będziemy tutaj się rozgadywać na temat powodów i w ogóle, ale
Można to znaleźć w sieci, jakby nie jest to żadna tajemnica, udzielałem też na ten temat jakichś wypowiedzi i wywiadów.
no ale krótko, zdecydowałeś się przestać pić alkohol?
Bo lubiłem za bardzo alkohol.
Bo go za bardzo. No właśnie.
Mhm. I niekoniecznie mi służył. Jakby nie sądzę, żeby komukolwiek służył, ale w ilościach, w których ja piłem alkohol, no było grubo.
Mi się wydaje, w sensie nie mi się wydaje, tylko no mam o tym takie przeświadczenie, że dla ciebie dużym problemem, co wydaje mi się, że też jest problemem dla wielu osób, szczególnie młodych, była kwestia, kiedy po prostu powiedzieć sobie dość.
Tak.
Okej? I no właśnie, i to była ta problematyczna kwestia.
Nigdy.
Nie wiem, czy teraz, czy pamiętasz, jak rozmawialiśmy kilka dni temu na ten temat, jak poruszyłem temat, ale rozmawiamy teraz, więc co, jaka jest twoja reakcja na ten mój sen i co sobie pomyślałeś?
Mhm.
Cokolwiek?
Było to, tak, było to dla mnie takie niezręczne i takie, tak sobie pomyślałem takie, ale jak to, przecież ja nie piję, o co mu chodzi, jakby.
Że co, że mam jakieś wąty?
Nie miałem do ciebie pretensji, że ty masz do mnie pretensje, ale to było takie, trochę poczułem się taki zaatakowany.
Że coś podejrzewam? Naprawdę?
Tak.
Ale ty chyba czasami tak się czujesz, nie? Już ostatni, ostatnio jakoś tak, no, no nie wiem.
Tak? Tak? Może, może ja tego nie...
Mochigate. Wiecie, bo my też cały czas pracujemy na przykład nad swoim związkiem. Tak jak Patryk bywa e, po prostu trochę e, zamknięty na przykład przed kamerą, to tak samo bywa zamknięty przede mną, tak?
To prawda.
Więc żeby się dogrzebać, co on tam tak naprawdę sobie myśli w jakichś danych sytuacjach, to nie zawsze jest łatwo, a wiadomo, że tak naprawdę każdą sytuację, czy każde powiedzenie, czy każde cokolwiek można zinterpretować na milion sposobów, a później jeszcze twoje fantazje jeszcze bardziej to wszystko jakoś zmieniają, nie?
Mhm.
Dlatego taki off-top, bardzo ważna jest komunikacja, polecam wszystkim komunikację na każdy temat.
Telekomunikacja Polska.
No dobra, okej, czyli miałeś po prostu, myślałeś, że mam jakieś wąty.
No właśnie.
Ale teraz wiesz, że nie jest tak.
Tak, tak, wiem, że tak nie jest. Wtedy też wiedziałem.
No i ma- mamy chill?
Tak, mamy chill.
Nie mamy już beefu już, nie?
Nie mamy, mamy sztamę.
No dobra, a nie wiem, przeszło ci przez myśl, no nie wiem, abym może sobie jebnął takiego browarka.
Czasami przychodzi mi coś takiego przez myśl. W sensie nie takie, że pod tytułem, a kurwa se może jeb.
Bo poczekaj.
Tylko, tylko takie pod tytułem bywały sytuacje, gdy ten browarek był taki miły i taki fajny, ale później czegoś nauczyłem na terapii uzależnień.
Mhm.
Przypominam sobie mnóstwo rzeczy, które później powodowały te browarek i że na jednym się nie kończyło, tylko były ich setka i później były jakieś patologie i po prostu różne inne historie. Więc sobie po prostu przypominam, bo, bo mózg jest skonstruowany, tego też się dowiedziałem na terapii, w taki sposób, że po czasie koloryzuje nasze wspomnienia i nawet rzeczy, które mm, obiektywnie i w tamtej sytuacji były dla nas niemiłe, niedobre, niewygodne, po czasie jesteśmy w stanie je uznać za neutralne albo wręcz przyjemne. I to jest to koloryzowanie wspomnień, więc warto pamiętać o tym, jak było naprawdę i mieć jakiś taki taki, mm, jak się nazywa to?
Punkt zaczepienia?
Punkt zaczepienia albo e, kotwicę taką, o.
Okej.
Taką kotwicę, która będzie po prostu przypominała, jak to było naprawdę, a nie jak to teraz pamiętamy po latach.
Okej. Mm, czyli jednak ta twoja pamięć nie jest taka zła, jak, jak legendy brzmią.
Nie. Te legendy to ty stworzyłeś, mój drogi, więc...
Mhm, okej. No dobra, ale skoro już powiedziałeś, że czasami się zdarzają takie momenty, no to kiedy się zdarzają takie momenty?
No jak jest lato i na przykład sobie leżymy gdzieś na jakiejś plaży czy coś, no to to jest taki moment, który się kojarzy z p***em, co ja wiem, że pewnie częściowo jest też stworzone przez jakiś marketing i reklamę, że po prostu wiesz, tak jak jest gorąco, to musisz się...
Szczególnie, że nie, na, nie skazane jest picie alkoholu przy wodzie, a upałów, tak.
<laughs> Podczas upałów też i tak. No, albo no, jakieś takie, wiesz, do filmu na przykład czasami mi się zechce browara.
Bo to są, są dwie kwestie tak naprawdę znaczące.
Dobra. Dobra.
Nie jest to żadnym sekretem, że zdarza się tobie wypić raczej piwo niż jakieś wino bezalkoholowe.
Tak.
No więc nie różni się w smaku jakoś specjalnie chyba.
Nie, ale ja też piję, zauważ, takie piwa bezalkoholowe, głównie takie, które są jeszcze dodatkowo smakowe. Więc to jest takie bardziej, takie wiesz, soczek jabłkowy i tak dalej.
Tak. Okej.
To jest takie też trochę mylące, ale nie ma tego takiego smaku alkoholu.
Mhm.
Pamiętam, że, bo ja kiedyś bardzo lubiłem gin i my kupiliśmy nawet gin zero procent.
Bez alkoholu.
I robią też takie rzeczy, tak.
Bardzo dziwne. Teraz już wszystko robią. Wystarczy, żebyście zapłacili.
Tak. I ja tego spróbowałem i to było straszne.
Napra- Mamy to cały czas. Nie mówiłeś mi o tym.
Nie, nie mówiłem ci o tym.
Dlaczego? Bo poczułeś wspomnienia? Czy...
Tak, tak, tak.
Okej.
I poczułem to po prostu, tę te, jodłę i po prostu wróciły mi jakieś po prostu historie z głowy, nie będę teraz o nich opowiadał, e, ale wróciły mi jakieś historie straszne z głowy i takie byłem, nie. Nope.
No dobra, ale widzisz, bo mnie właśnie to ciekawi, bo... No bo zobacz, możemy rozdzielić tego typu produkty na te zawierające procenty i nie zawierające procentów, tak?
Mhm.
I ty mówisz, że czasami masz ochotę czegoś takiego się napić, więc masz możliwość napicia się czegoś takiego nawet w jakiejś dozwolonej ilości, ale bezprocentowego, ale tak naprawdę, tak jak sam powiedziałeś przed chwilą, nie obniża to wartości smaku tego produktu.
Mhm. Mhm.
No to jaki jest problem z napiciem się tego chociażby od czasu do czasu, jeżeli to nie ma żadnych skutków ubocznych? W sensie, no takich, o których myślimy.
No, takie, że nie chcę w sobie budować takiego nawyku też.
Mhm.
Że a, sięgam sobie po browara.
Okej, no dobra, rozumiem, ale bo zmierzam do tego, że czy jesteśmy w stanie jakby odróżnić i odgrodzić od siebie sam smak takich napojów, a te procenty?
No,
Czy ty tęsknisz za, czasami za, za, za tym smakiem, który tak naprawdę możesz mieć, czy za procentami?
Nie no, za procentami.
No czyli nie tęsknisz za napiciem się piwa na plaży, tylko za stanem upojenia.
Tak. Tak, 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 dlatego to jest takie mylące i po prostu marketing i reklama tutaj, wiesz, zrobiły swoje i po prostu zbudowały w głowie pewne, pewne klisze, których się trzymamy.
No to... No i co... I, i co, co, za czym tęsknisz w takim stanie? Masz jakieś co? Że co?
No, ja jestem, wiecie, ja jestem, jakbyście nie zauważyli, zamkniętym sobie introwertykiem, jeszcze do tego autystycznym, więc ja jestem po prostu, ja, rzeczy dzieją się w mojej głowie, niekoniecznie dzieją się na mojej twarzy albo e, niekoniecznie je wyrażam. Więc alkohol był dla mnie taką formą mm, ekspresji wręcz, powiedziałbym. I był taką form, formą, w której ja y, otwierałem się i byłem taki dla wszystkich otwarty, miły, przyjazny, zrozumiały też. To jest ważne. I oczywiście do pewnego momentu, bo później było tego alkoholu za dużo i było tylko coraz gorzej. Ale był taki moment w każdym, właściwie może nie w każdym, ale w wielu piciach alkoholu, gdy byłem taki, że czułem się częścią grupy.
Mhm. No dobra, czułeś się jakby, nie wiem, może, może co, pewny, bardziej pewny siebie, bardziej odważny, zabawny, cokolwiek.
Tak. No tak, no to są takie rzeczy.
Okej, czyli e, przy pomocy tych oto rzeczy mogłeś w jakiś sposób, powiedzmy, poprawić swój nastrój w danej sytuacji, do momentu, aż potrafiłeś popsuć go.
No. Tak, do, aż przesadzałem.
Albo nie mogłeś, po prostu nie byłeś w stanie, bo myślałeś chyba na dobrą sprawę, że cały czas będzie tylko lepiej, lepiej. No właściwie chyba ta, ta, to yy, nam...
Na tym to polega troszeczkę.
Chyba nie... Yy, no dobra, no nie wiem, są jakieś... Ja szczerze mówiąc nie pamiętam, żebym kiedyś coś takiego miał, ale yy, no są yy, takie sytuacje, że się, nie wiem, pije na smutno, tak.
Mhm.
Ja, mi to nigdy nie towarzyszyło, ale no na przykład jeżeli właśnie pijesz dla zabawy, dla rozrywki, dla fanu, no to nie myślisz sobie w pewnym momencie, no dobra, jest zajebiście, to teraz jedziemy w dół, nie?
No wiadomo, że tak.
Tylko myślisz, że będzie tylko lepiej, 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 ale przecież wiesz o tym tak naprawdę, że nie będzie lepiej, lepiej, lepiej.
Jeszcze lepiej, lepiej, lepiej. No tak, ale jesteś pod wpływem alkoholu, więc twoje zdolności też są intelektualne dosyć ograniczone.
A może to jest po prostu kwestia tego, że w pewnym momencie też, że w pewnym momencie myślimy sobie po prostu, jebać to.
Że pochodzimy od małpy?
Po prostu, że jesteśmy, nie wiem, jesteśmy czymś zdenerwowani, prawdopodobnie życiem po prostu, pracą, jakimiś rzeczami, które nas otaczają, problemami po prostu najzwyklejszymi I to jest taki sposób, żeby, no nie wiem, znieczulić się i przestać myśleć.
No oczywiście, że tak.
Że właściwie zdajemy sobie sprawę, że to nie polepsza naszego stanu i właściwie w żaden sposób nas, nie wiem, nie rozwija.
Albo nie zdajemy sobie z, z, z tego stanu, ale czujemy chwilowe ukojenie.
Myślę, że możemy się też sami w pewnym momencie oszukiwać, tak?
Oszukiwać. No i oczywiście, tak.
No, bo to nie jest tak, że nie wiem, jakoś cofamy się e, umysłowo, tylko po prostu, no może i różnie to bywa, to w sumie wiecie, no tak, to nie ma co tutaj generalizować.
No, różnie to bywa.
Ale co, że tęsknisz trochę za, czasami za takim byciem bardziej otwartym?
No czasami tęsknię, zwłaszcza, znaczy ja na co dzień nie odczuwam takiej potrzeby bycia bardziej otwartym, bo według mnie ja w swojej głowie jestem bardzo otwartą osobą. Bardzo dużo y, mówię rzeczy, które chcę powiedzieć i dużo też opisuję swoich, nie wiem, jakichś emocji, zdarzeń, jakichś innych rzeczy, więc ja w swoim mniemaniu jestem bardzo otwarty.
Mhm.
Tylko czasami jestem zmęczony tymi komentarzami pod tytułem, że e, mógłbym coś więcej mówić, e, mógłbym e, bardziej coś tam, mniej coś tam.
Dobra, ale poczekaj, bo kombinujesz.
Nie kombinuję.
E, zmierzam do tego, że powiedziałeś, że sam czasami tęsknisz za tym stanem, prawda?
Ze stanem przynależności do grupy.
Okej, czyli po prostu jesteś introwertykiem i lubisz to właściwie, jesteś w stanie powiedzieć, ale czasami zdarza się, że coś się pojawia w tobie takiego, że masz ochotę uwolnić sobie trochę tego ekstrawertyka, który jest jakby, no nie jesteś w stanie tego zrobić, powiedzmy, w chwili obecnej przynajmniej bez tego alkoholu, tak?
Tak. Akceptuję. No jest o wiele ciężej. No, bo jest to możliwe, tylko jest o wiele ciężej.
Teoretycznie jest, oczywiście jest to możliwe bez niczego, ale też z drugiej strony, jeżeli potrzebujesz, w sensie, wiecie, no to nie, nie będziemy tutaj bawić się w jakieś coachowanie i e, umysł nie ma granic, tak?
Mhm.
Każdy z nas jest po prostu kupą kości i galarety i każdy ma masę jakichś problemów i różnych jakichś fiksacji, więc nie oszukujmy się. Zmierzam do tego, że jeżeli potrzebujemy jakiejś pomocy, czy zarówno u drugiego człowieka, czy jakiegoś, jakiejś rzeczy, to po prostu korzystajmy z tego, tak?
Mhm.
I zmierzam do tego tutaj, że na przykład myślę, że może istnieją jakieś rzeczy, które mogłyby ci pomóc uzyskać ten stan, za którym czasami tęsknisz, jednocześnie nie tracąc kontroli. Wiesz, o co chodzi?
No wiem, o co chodzi, ale to jakie to są rzeczy?
Nie, nie wiem, nie wiem.
Daj mi te rzeczy.
No ale chciałbyś?
O, tak.
No ale to musiałbyś, to chyba to od ciebie zależy, to jest twoje życie, to ty musiałbyś poszukać, poczytać, pointeresować się.
No, są takie rzeczy.
Ale pytanie, na ile ci się rzeczywiście chce, a na ile to jest od czasu do czasu.
Mhm. No, od czasu do czasu, także to nie jest coś, co mi spędza sen z powiek i teraz będę, wiesz, jakoś bardzo miauczał z tego powodu, że nie jestem częścią grupy, bo jakby umiem z tym żyć i jakby...
No ale to jest tylko w twojej głowie, nie jesteś częścią grupy. Tak.
A jestem częścią jakiejś grupy?
No myślę, że jesteś częścią grupy w ogóle maniaków, nie?
No tak, tak, no tak.
Bo też na przykład kwestia tutaj jest taka, no ja na przykład, no nigdy nie przestałem tak na zawsze pić alkoholu, tak?
No ale ile pijesz?
No rzadko raczej, no.
Raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, ze dwa drinki i tyle.
No właściwie dwa dni temu y, pierwszy raz miałem y, okazję napić się alkoholu w tym roku.
No i to były ostatnie dni stycznia.
Tak, i, i bo byliśmy po prostu w towarzystwie znajomych, ale nie zmienia to faktu, że napiłem się tego alkoholu razem ze znajomymi. I co?
Mhm.
Czułeś się, w, jak, miałeś jakąś emocję z tym związaną?
Nie, nie, nie miałem, ale pamiętam, że jak przestałem pić alkohol, to na początku miałem takie emocje, że nie chciałem, żeby ten alkohol pojawił się w mojej, w moim otoczeniu.
Tak.
Teraz już tak nie mam. W sensie może dlatego, że ta woda po prostu się nie leje ze wszystkich ścian i ty nie chodzisz na czworaka i po prostu, wiesz,
Zależy kiedy.
zależy kiedy, to prawda, ale nie pod wpływem alkoholu. Może to dlatego też wynika, ale wiem też, że ludzie mają różną e, odporność i wrażliwość w tym temacie i są takie osoby, które po prostu źle się czują, nie pijące, które źle się czują w obecności alkoholu po prostu. Ja tak mam, że ktoś może sobie przy mnie wypić wino czy browara i mi to nie robi w tym momencie.
Aha, okej. Ale pół litra?
Pół litra by już robiło.
Tak?
Tak, serio.
Bo za mało, trzy litra.
Co najmniej litra.
Dobra.
Bez litra nie wychodzę z domu.
Domyślam się, do czego nawiązałeś i rzeczywiście z perspektywy czasu absolutnie to rozumiem. I jest to dla mnie totalnie oczywiste, że przynajmniej na jakimś początku takiego właśnie, no takiej zmiany, to po prostu to potrafi triggerować.
Trzeźwienia. Mhm. Tak.
Myślę, że to też wymaga od tej oso- osób towarzyszących więcej może empatii,
No, tak, jak takiego zrozumienia, ale też takiego spojrzenia na tę drugą osobę.
który, które myślę, że czasami brakuje i, i chociażby mi na pewno brakowało w niektórych momentach kiedyś.
No bo nikt nie uczy trzeźwości. Wszyscy uczą pić.
Wiecie, bo to też jest kwestia, myślisz sobie, no ale ja nie mam z tym problemu, nie? Tak, to nie jest mój problem. No to nie, nie do końca tak, to tak działa, tak?
No tak.
Teraz już yy, to wiem, ale taka po prostu obserwacja. A na przykład też taka ciekawostka. No ja rzeczywiście yy, teraz już mniej piję alkohol niż kiedyś, bo nawet wiecie co, nie chce mi się po prostu.
W sensie zdarzało się czasami, że jak poszliśmy do jakiejś knajpy, czy może zazwyczaj, albo jak byliśmy na wakacjach.
Tak.
Nie mówię, że nie, ale nie czuję też takiego, jakiegoś takiego ciśnienia.
Zwłaszcza, że byłbyś w tym sam, tak? Jeśli jesteśmy we dwójkę.
Tak, ale zmierzam do tego, że pamiętam, nie wiem na ile to było prawdą, a na ile może po prostu to się zmieniło albo i nie zmieniło, ale nieraz w przeszłości powtarzałeś, że y, lubisz mnie pod wpływem alkoholu, pomimo że sam nie piłeś alkoholu. Nie wiem na ile... Y...
No to było takie, wiesz, to też pół żartem, pół serio, no.
Pół żartem, pół serio?
No polegało to na tym, że jesteś po prostu taki bardziej ekstra, jesteś zabawny.
Bardziej ekstra.
Oczywiście jest to fajne przez dwie minuty. Powyżej dwóch minut zaczyna być to męczące.
Czyli oszukiwałeś mnie przez te lata.
Jak... Dzidzia.
Oszukiwałeś mnie przez te lata?
Nie oszukiwałem cię. No bo lubię czasami, jak jesteś pod wpływem alkoholu, bo jesteś zabawny, jeszcze bardziej. Jakby ktoś po prostu trzysta procent madama w madamie. Ale na dłuższą metę jest to męczące.
Gubi się, zaczyna się gu- No ale co to jest na dłuższą metę? No to ja nie, nie mówimy tutaj o ciągu. Na dłuższą metę to jest... No to jest co?
No powyżej godziny na przykład.
No ale to nie, nie, nie da rady tak po prostu nachlać się i po godzinie wyłączyć to.
No wiem, ale... No wiem.
No to musisz się zdecydować, albo jestem pijany, albo nie, albo wolisz takiego, albo nie.
Nie, wolę, wolę, żebyś nie był pijany, wiadomo.
Wolisz, żebym nie był pijany.
No wiadomo, że tak.
A zawsze tak wolałeś? Nie, no tak.
Tak, myślę, że na serio to tak.
Nie, no na serio, okej, dobrze, ale też nie jestem jakiś uciążliwy.
Kiedy nie jesteś uciążliwy?
Pod stanem upojenia.
W stanie upojenia jesteś uciążliwy.
Przesadnie, tak. A nie w stanie upojenia?
Jesteś uciążliwy.
Okej. No to jak widzisz swoją przyszłość?
Mm, to znaczy?
Widzisz ją w tym temacie tak samo?
No tak, no tak, że po prostu nie piję alkoholu, no.
I po prostu to jest szatan, procenty to jest szatan i nie chcesz mieć z tym nic wspólnego, a cash.
<laughs> Nigdy, moi drodzy, tak nie mówiłem, nawet w pierwszym etapie trzeźwienia i bardzo unikałem tego, żeby nie zostać właśnie takim w drugą stronę, tak, w drugą ekstremium i zostać takim po prostu coacherem i po prostu ambasadorem niepicia i upominać ludzi, którzy piją alkohol.
Ekstremalność. Mhm.
Zawsze dbałem, żeby nie być tą osobą i wydaje mi się, że mi się udało.
Czyli od czasu do czasu jakieś piwko bezalkoholowe, ewentualnie jak gość przyniesie winko.
Tak.
I to jest totalnie, oczywiście, i to jest totalnie na luzie i, i nie, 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 nie widzisz jakichś potrzeb na zmianę w przyszłości.
Bezalkoholowe. Nie, nie widzę. Już się tak przyzwyczaiłem, że poza właśnie jakimiś takimi drobnymi momentami, o których mówiłem, w ogóle w moim życiu nie, w mojej głowie nawet nie gości alkohol.
W sensie, wiecie, tak dopytuję, nie żebym o, jakiś um, liczył na jakieś zmiany, bo na dobrą sprawę to nikt nie powinien pić alkoholu, bo po prostu po co? Sobie można to zadać pytanie, ale z drugiej strony no i mi się zdarza i widzę w tym jakieś tam, nie wiem, no czasami po prostu ma się ochotę, ja też nie lubię być tak, wiecie, się zamykać, że no coś jest niedobre, coś jest y, niezdrowe albo coś jest niekorzystne.
No.
No tak jak obawiam się, że większość rzeczy, z którymi się mamy styczność, tak?
Większość rzeczy, która jest przyjemna.
Tak, więc z drugiej, z jednej strony zdaję sobie z tego sprawę, ale z drugiej strony, jeżeli najdzie mnie raz na ruski rok jakaś ochota, to też nie czuję potrzeby sobie zabraniania tego, no bo nie ma takiej powody.
Zwłaszcza, że ja też nie mam takiej potrzeby.
Ta, takiego powodu chyba, jakby był to co innego.
No.
No dobrze, czy chciałbyś coś dodać jeszcze?
Wiesz co, to jest taki temat rzeka, także ja mogę po prostu odpowiadać na dziesiątki pytań w tym temacie i to jest taki temat, że przez dwadzieścia parę minut nie jesteśmy w stanie go wyczerpać.
Nie no, chciałem też, wiesz, żebyśmy po prostu e, jakoś tak, bo ten, bo był właśnie ten sen, mieliśmy to spotkanie towarzyskie, minęło już trochę czasu i też chciałem, żebyśmy tak, tak naprawdę bardzo delikatnie musnęli ten temat, no bo nikomu tutaj chyba nie zależy, żeby zagłębiać się w jakieś smutki i tym podobne, ale ogólnie e, chyba morał jest taki, że lata mijają, a ty po prostu jesteś coraz szczęśliwszy i, i, i nie potrzebujesz nic więcej.
Mhm. Jezu, tak, totalnie, to jestem cała ja. I pamiętajcie, że od wódki rozum krótki.
No, tak jest. No, masakra. O Jezu. Maskara. Dobra, słuchajcie.
Dziękujemy wam bardzo, pozdrawiamy was serdecznie, życzymy wam wesołych świąt i widzimy się w podcaście za tydzień w czwartek. Pa, pa!
Pa. Hejka.
Hejka!
Dziękujemy.
Dziękujemy!
A teraz klikacie dalej w następne wideo.
I dajcie nam suba i tutaj macie taki push the button i robicie to w tym momencie.
Koniec tematu.
Do roboty!